Nie, Lewy akurat to jest wyrol straszny. Ja wam powiem szczerze, że to jest dla mnie nieprawdopodobne. Jemu zależy, stary, na meczach, stary, na treningu, na gierce treningowej, żeby nie przegrać, stary. On jak przegra gierkę na treningu, to wracamy autobusem i on pierdoli o tej gierce, że oni lepiej grali. Mówię, kurwa, co ty gadasz, wiesz. Mega jest, mega ma wczute, stary, tak samo
Fajnie.
No tak.
jeśli chodzi o dietę. Ja nie widziałem, żeby on taką jałówę jest, stary, mówię ci. On naprawdę o
No to widać, nie?
Mi się właśnie tak wydawało
wszystko dba, o wszystko, nie?
To akurat widać.
i
Czasem oglądam mecze piłki nożnej, ale ogólnie na piłce nożnej się nie znam. Ale przyszła mi do głowy taka refleksja. Czy uważacie, że nasz najsłynniejszy piłkarz Lewandowski ma jakiś wybitny talent piłkarski? Czy jak porównamy go na przykład z Ronaldinho, który robi takie triki na boisku, czy Lewandowski robi podobnie? Czy on ma podobną technikę? Według mnie nie. On po prostu jest dobrym strzelcem. Cała jego sława i to, co osiągnął, zawdzięcza temu, że ciężko pracował i że podporządkował całe swoje życie temu, aby zostać dobrym piłkarzem, co właśnie słyszeliście w tym krótkim wywiadzie Tymka Puchacza. I wydaje mi się, że podobnie jest w tradingu. Tutaj również, jeśli chcecie osiągnąć sukces, musicie się temu podporządkować i poświęcić każdy aspekt swojego życia. Nie da się tego zrobić przy okazji. I z tą myślą Was zostawiam. Miłego dnia. Czuwaj, rynki nie śpią.